Upiorna sensacja Alone in the Dark powraca z nowym, mrożącym krew w żyłach rebootem. Jakie atrakcje czekają na graczy tym razem? Dzięki informacjom bezpośrednio od studia T H Q Nordic przygotowaliśmy dla Was odpowiedzi na wszystkie pytania dotyczące tej gry. Zacznijmy od oczywistego. Wydane po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, Alone in the Dark jest praktycznie prekursorem gier z gatunku survival horror. Gra przenosiła graczy do upiornej rezydencji w Luizjanie, gdzie musieli rozwiązywać zagadki i walczyć z upiorami, próbując przeżyć. Ten klasyczny horror odradza się teraz na Xbox Series X, Series S i P C, dając zupełnie nowemu pokoleniu graczy szansę na zbadanie rezydencji Derceto. Nowa gra z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie przeróbką, która pozostanie wierna duchowi i fabule oryginału, ale także odświeży ją na wiele ważnych sposobów. Można oczekiwać w pełni zaktualizowanego sterowania, płynniejszej obsługi przedmiotów i ogólnie dłuższego i bogatszego doświadczenia niż w przypadku oryginału, który można było ukończyć w około dwie godziny. Dwie wspaniałe, przerażające godziny, ale jednak. Nowa odsłona przełącza się również na kamerę zza ramienia zamiast stałych kątów zastosowanych w oryginale, bo chociaż zapewniały one momenty niesamowitego napięcia, bywały też naprawdę irytujące. Za nową odsłonę Alone in the Dark odpowiadać będzie studio Pieces Interactive, a reżyserią zajmie się Mikael Hedberg, biorąc pod uwagę, że pracował on wcześniej nad tak przerażającymi tytułami jak Amnesia: The Dark Descent i Soma, wygląda na to, że gra jest w dobrych rękach. T H Q opisało oryginalne Alone in the Dark jako doświadczenia w nawiedzonym domu, dając graczom szansę na zbadanie przerażającej rezydencji i powolne odkrywanie fabuły gry. Ale ponieważ nie jesteście jedynymi osobami błąkającymi się po tych zakurzonych korytarzach, możecie spodziewać się również mnóstwa akcji. Nowa gra obiecuje mniej więcej równy podział między walką, eksploracją i rozwiązywaniem zagadek. Jeśli jednak bardziej interesują Was elementy mrożące krew w żyłach niż te wymagające wytężenia umysłu, dostępny będzie system podpowiedzi, który pozwoli Wam szybciej przebrnąć przez łamigłówki. Tak więc Alone in the Dark będzie w zasadzie takim horrorem, jakiego sobie zażyczycie. I pamiętajcie, jeśli chcecie jako pierwsi usłyszeć wszystkie najnowsze informacje o Alone in the Dark i innych niesamowitych horrorach zmierzających na Xboxa, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i kliknąć w dzwoneczek.
Alone in the Dark pozwala graczom wybrać jednego z dwóch bohaterów. Edward jest wynajętym detektywem, który postrzega sprawę po prostu jako kolejną pracę, dopiero powoli dowiadując się, jak bardzo jest powiązany z tajemnicą Derceto. Jest też Emily, która od samego początku jest bardziej osobiście zaangażowana w sprawę, ponieważ szuka swojego zaginionego wuja i lekarstwa na tajemniczą przypadłość zwaną klątwą Hartwood. Według T H Q gracz będzie mógł zobaczyć niektóre poziomy i części rezydencji zależnie od wybranego bohatera. Jest to więc świetna zachęta do przejścia gry więcej niż jeden raz. Jeśli zdecydujecie się przejść grę po raz drugi inną postacią, to to, jakie przedmioty znaleźliście podczas pierwszego podejścia, będzie miało pewien wpływ na rozgrywkę. A jak twierdzi Mikael Hedberg, historia rozgrywa się inaczej i akcentuje różne wątki w zależności od tego, którą postacią gramy. Więc to prawie tak, jakbyście dostali dwie gry w cenie jednej. Czy Emily i Edward kogoś wam przypominają? Jeżeli tak, to pewnie dlatego, że wcielili się w nich gwiazda Killing Eve, Jodie Comer i sam Hopper ze Stranger Things, czyli David Harbour. Aktorzy użyczyli swoich głosów i wizerunków głównym postaciom, a nawet zostali uchwyceni za pomocą technologii motion capture, sprawiając, że postaci są jeszcze bardziej realistyczne. Spodziewajcie się więc prawdziwej magii kina. Jeśli trudno wam wybrać między parą naszych dzielnych bohaterów, to nie martwcie się, ponieważ ta postać, której nie wybierzecie, nadal będzie pojawiać się w fabule, prowadząc własne śledztwo. Warto jednak zaznaczyć, że zawsze będziemy grać postacią wybraną na początku, a druga będzie pełnić rolę czysto drugoplanową. T H Q obiecało, że Alone in the Dark będzie zawierać wyjątkową historię, która wyniesie założenia oryginału na zupełnie nowy poziom. Więc jeśli jesteście zagorzałymi fanami gry z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, możecie spodziewać się wielu aluzji i odniesień, a także mnóstwa niespodzianek, podczas gdy nowicjusze będą mogli od razu zanurzyć się w fabule, nie wiedząc nic o oryginale. Oryginalna historia w dużej mierze dotyczyła losu i tego, czy mamy pełną kontrolę nad naszym życiem, czy też jesteśmy skazani na powtarzanie tego, co było w przeszłości. A nowa obiecuje też wykorzystać ten wątek pod kątem postmodernistycznych refleksji na temat natury remake'ów. Brzmi całkiem sprytnie, co?
Nowa gra zawiera wyrazistą ścieżkę dźwiękową stworzoną przez Arniego Burgerzoga w oparciu o utwory skomponowane przez legendę doom jazzu Jasona Kuhnen, która w porównaniu z ponurymi, ambientowymi dźwiękami, do których przywykliśmy w horrorach, bardziej przypomina to, czego można oczekiwać od kina noir. T H Q jest jednak przekonane, że ten nietypowy wybór sprawdza się naprawdę dobrze jako ścieżka dźwiękowa horroru, budując napięcie i złowieszcze, mroczne wrażenia, jednocześnie uwalniając napięcie, gdy dzieje się coś niespodziewanego. A poza tym to po prostu świetnie brzmi. Nie znamy jeszcze daty premiery pełnej wersji gry, ale nie rozpaczajcie, ponieważ grywalny prolog gry, który został zaprezentowany na początku tego roku na targach PAX, został udostępniony zarówno graczom Xbox Series X i S, jak i P C dwudziestego piątego maja. W prologu wcielimy się w postać dziecka, więc nie spodziewajcie się jeszcze akcji pełnej upiorów, ale według T H Q ta linearna sekcja pozwoli Wam zapoznać się z fabułą i atmosferą gry, a także rozwiązać kilka prostych łamigłówek. Jeśli więc możecie na chwilę odłożyć na bok swoją nieustającą żądzę krwi, to warto go sprawdzić. Co wy na to? Jesteście gotowi spędzić więcej czasu samotnie w ciemności? Dajcie nam znać w komentarzach. Trzymajcie się!